A teraz Wam pokażę mój pierdyknik. Nie chodzi o ten zbiornik, tylko dzisiaj sobota. Będę robił podmianki wody. Nie w tym zbiorniku, co teraz widzicie, ale takich, co tam powiedzmy, czasami mi się jakaś ryba koci albo chcę odsadzić jakąś rybę do wyzdrowienia, czy popracować nad nową rybą. W ogóle to zacząłem, nie wiem, nie mówiłem Wam jeszcze, ale wróciłem do akwarystyki, prawda? Po bardzo długo wieloletniej przerwie zacząłem w tym roku ponownie zajmować się akwarystyką i oczywiście nie mogłem odpuścić tego, żeby nie hodować nowej odmiany, nie wyhodować nowej odmiany gubika. Znalazłem już materiał. Poczekajcie, bo mnie się tutaj... O nie, myślałem. Znalazłem materiał i za chwilę Wam ten materiał pokażę, nad którym pracuję, ale to w dalszej części filmu. Materiał, który już zdecydowałem się, że będę nad nim pracował. Ale teraz mi przeszkadza coś tutaj oto. To jest kulka. Kulka! Co chciałam? No powiedz, co chciałam. Chciałabyś na łóżko wejść, tak? Poleżeć bykiem. Zupę zjadłaś? Całą? No dobra. Tu micha z brudną wodą do czyszczenia. Czyściłem filtr biologiczny, nie? W wodzie z akwarium. Jeszcze mam kilka filtrów do przeczyszczenia, ale bez wody. No co chciałam? No powiedz, co chciałam. Dobra. Muszę ją puścić. No chodź. Op, ładnie. No i znalazłem już materiał. Materiał, nad którym będę pracował. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, ale myślę, że wyjdzie. Chcę wyhodować Endlera Magentę. Nie tygrysa, tylko Endlera Magenta, czyli różowego całego. Już mam materiał, nad którym już pracuję od kilku tygodni, no miesięcy właściwie. Nie chwaliłem się wam tym, bo nie wiedziałem, czy wyjdzie. Zobaczymy, co z tego będzie. A dalej teraz wam powiem, co robię.
Ja nie kupuję akwariów do kocenia się rybek czy do jakiejś tam selekcji. Kupuję zbiorniki. Te plastikowe, to są 15-litrowe, są bardzo dobre, wygodne. Nie musi się martwić, że otłuczesz gdzieś przy myciu czy coś. Teraz robię podmianki w tych akwariach, znaczy akwariach w cudzysłowie, zbiornikach. Tu przygotowałem wodę dla Blue Japanów, bo będę miał Blue Japany, czy mam, z których będę chciał uzyskać Blue Japana z bardzo długim dolnym mieczem, nie? Mam jeden egzemplarz i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Teraz tak, tu mam, to są skundlone wprawdzie, ale będę chciał je wyklarować. Jeżeli się uda, to wyklaruję te gupiki. Szukam, z jakiej to jest odmiany w internecie, ale na razie jeszcze nie znalazłem nic o tych egzemplarzach. Wszystkie są podobne, ale chyba nie te. To jest taki stalowy granat niebieski, wpadający w turkus, czy coś w tym stylu. Ja się na kolorach tak jak kobiety nie znam, ale będziemy pracować nad tym. Co z tego wyniknie, zobaczymy. Samice Endlera wpuszczam, tylko Endlerki, samice. Być może jeszcze mam taką niebieską samiczkę, może ją dopuszczę, żeby zobaczyć, jaki efekt krzyżówki będzie. Tu siedzi gruba Bela zwana Molly. Molly Nezja Złota, która się ma wykocić. Lira. To jest lira, ale jej tu nie widać. Nie. Gdzieś się zbunkrowała. Ona się fajnie tak, niby jest złota, ale jej ciężko ją znaleźć w ogóle. Duża, duża, piękna. Czekamy. Powinna się już dawno wykocić. Nie wiem, może to jakiś stres. Robię jej podmiankę wody. Może to pomoże w szybkim wykoceniu się. Tu jest platka. Sunset. Odmiana w Anglii. Zawsze mam problem z tego, wymową tego. Też się koci. Były dwie. Jedna się wykociła. Młode wybrałem. Teraz druga jeszcze została. Powinna się dzisiaj wykocić. Także zobaczymy. Jak widzicie, zbiorniki. Te zbiorniki stosuję i to są najwygodniejsze. Po co akwarium? Akwaria są problematyczne. Te można szybko przestawić, szybko wyczyścić. Nie tak dużo glonów się nie budują na swoich ścianach, także jest dobrze. No, a później Wam pokażę tych gubików Endlera.
nad którymi pracuję i chciałbym, żeby były całe różowe. Jak jest na przykład Red Scarlet, ona jest taka niby czerwona, pomarańczowo-czerwona ta barwa. Chcę, żeby to był właśnie zamiast tego koloru takiego pomarańczowo-czerwonego, jaki jest w Red Scarlet, był róż magenta dokładnie. Nie róż, róż, tylko odmiana różu magenta. Ale o tym później. Także nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, jak i dać łapeczkę w górę pod tym filmem. To mnie zachęci do więcej i więcej i więcej na temat ryb. Ze względu na to, że mam jeszcze pracę, pracuję niestety do późna, więc mi jest ciężej teraz publikować cokolwiek, jakichkolwiek materiałów. Ale jakby co, to będą. Także do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się.